Cześć wszystkim, dzisiaj chciałam Wam pokazać filmik z kilkoma pomysłami na organizację i jakieś ozdoby na biurku. I będą naprawdę bardzo proste rozwiązania, które wydaje mi się <laughs> może nie są jakieś zaskakujące i innowacyjne, ale na pewno fajne. Także zapraszam do oglądania. Więc jako pierwszy proponuję zrobienie sobie takiej bardzo fajnej doniczki ze szklanego pojemniczka po kremie. To jest akurat słoiczek po kremie mojej mamy Vichy i ja właśnie, kiedy ona go zużyła, wyczyściłam ten słoiczek, odlepiłam nalepki, przywiązałam kokardkę i właśnie wstawiłam tam swojego małego kaktusa, ale równie dobrze możemy tam wstawić jakąkolwiek inną roślinkę małą. Teraz jakże prosta rzecz, czyli wykorzystanie pudełek. Ja akurat postanowiłam, że moje kredki również wylądują w takim różowym pudełku i to wszystkie pudełka, jakie pokażę, są z Ikei. Lakiery do paznokci, pilniczki i zmywacz do paznokci również postanowiłam włożyć do kolorowego, ładnego pudełka. Teraz wszelkie przybory takie biurowe, szkolne, czyli jakieś kleje, taśmy klejące, zszywacz. Oczywiście co? Do pudełeczka. I teraz coś naprawdę bardzo fajnego, czyli taka półeczka jakby dodatkowa z pudełka, które ma nam służyć na dokumenty. Tylko ważne jest to, żeby to pudełko było drewniane i moje pudełko jest z Ikei, nawet potem będzie widać, bo <laughs> nie mam odlepionej od spodu metki. Aby ten pojemnik na dokumenty nie rysował nam biurka, ja proponuję przylepienie takich filcowych kółeczek w kilku miejscach. I teraz na tą swoją półeczkę daję pudełka, które wcześniej zapełniłam różnymi rzeczami. Czas na kolejną rzecz, którą wydaje mi się, że już wszyscy znają, czyli do mojej puszki wyciągam sobie swoje przybory, wsypuję ryż i dzięki temu moje właśnie długopisy będą normalnie stały, a nie jakoś opadały i tłukły się po puszce.
Kubek z ołówkami i długopisami również stawiam na swojej półeczce. Kolejną fajną rzeczą jest danie, że tak powiem, podkładki na podkładki, czyli moja jedna fioletowa podkładka z Ikei i jedna taka ażurowa podkładka, którą kupiłam w Pepco. Na podkładkę stawiam sobie lampkę, a do lampki przyczepiam zegarek, o którym już kiedyś wspominałam, który zapina się na magnesy. Koło lampki stawiam sobie szklankę po świeczce, którą już przed świętami ozdobiłam tasiemkami, no i tam daję do środka świeczuszkę. Wszystko po uprzątnięciu wygląda tak i wydaje mi się, że są to naprawdę proste rzeczy, a warte uwagi. To na tyle, do zobaczenia, pa!